W ogóle nic nie pamiętasz?
Nic.
Przy amnezji to normalne. O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka. O kurczę, nowa dieta bananowa.
Ale jakbyś się trochę skupił, to może sobie coś przypomnisz. Nie rozumiem, jak można nic nie pamiętać? Ja jak się skupię, to mogę sobie przypomnieć, co robiłem na przykład, nie wiem, w zeszły poniedziałek. Dlatego uważam, że gdybyś miał odrobinę dobrej woli.
Jak sobie przypomnę, to dam ci znać. Na razie napieprza mnie baniak.
Pojedziemy do klubu, to łykniesz sobie panadol.
No, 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 no. Co my tutaj mamy? Ciekawa fryzura. Kto pana tak ostrzy?
Właściwie to nie wiem.
Krąży w ręku złoty pieniądz. Zna pan jeszcze jakieś inne sztuczki?
Owszem, jedną. Kiedy mam kogoś zabić, to mówię do niego tak. Jeżeli wypadnie reszka, to wygrywasz i daruję ci życie. A jeżeli wypadnie orzeł, to przegrywasz. A ja wygrywam twoją śmierć. I zawsze wypada orzeł.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd do mojej fury?
Do kolegi. I do mnie.
Możesz coś dla mnie zrobić, Kogusiu? Przeparkuj wasz samochodzik.
Tego akurat nie mogę dla ciebie zrobić. Ale mogę dla ciebie zrobić coś innego.
Wie pan, no... Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
A, wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Ma pan jakiś dowód osobisty? No, poproszę.
Jak ty teraz wyglądasz? Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
Pan Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas bez S.
Jak to psikuta? Mówiłeś, że nazywasz się Keller.
O Jezu, no mówiłem, mówiłem, różne rzeczy mówię.
Czy sądzisz, że kiedykolwiek zmieniłabym nazwisko na Psikuta? Albo żeby moje dziecko tak się nazywało?